Serdecznie witam wszystkich kibiców kolarstwa, pasjonatów kolarstwa. Jak widzicie, sto dwudziesta druga edycja Tour de France trwa. Ci, którzy się tym sportem interesują, to na pewno z zaciekawieniem oglądają kolejne etapy. Chciałbym Was zaprosić na rozmowę, którą przeprowadziłem z moim serdecznym kumplem, Zenkiem Jaskułą. Zenek Jaskuła to jeden z najlepszych polskich kolarzy szosowych, uczestnik takich wyścigów jak Vuelta España, Giro d'Italia, Tour de France, wielu, wielu innych, medalista olimpijski, medalista Mistrzostw Świata, medalista Mistrzostw Polski i tak dalej, i tak dalej. Ale ponieważ trwa ta sto dwudziesta druga edycja Wielkiej Pętli, to chciałbym Wam przypomnieć sukces Zenka Jaskuły z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to w pięknym stylu zdobył trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Chciałbym dodać, że tego wyniku nie pobił żaden z polskich kolarzy do tej pory. No i oczywiście wszystkim kolarzom życzymy, żeby znaleźli się na podium i żeby to nie było tylko trzecie miejsce, drugie, a może i wygrana. Wszystko jest możliwe. Będziemy również rozmawiać o Ryszardzie Szurkowskim, który był trenerem Zenka Jaskuły, jak również o muzeum, które aktualnie tworzę. Zbliżam się z tym projektem do końca. Nie ukrywam, że było ciężko, ale gdybyśmy to, ten projekt przyrównali do wyścigu kolarskiego, no to jestem może na osiemdziesiątym piątym kilometrze, czyli kreskę widać. Serdecznie zapraszam. Myślę, że ta rozmowa wszystkich zaciekawi. Będzie już to, to pierwsze. No, siedzimy tu już chyba ze dwie godziny. Przejrzeliśmy w tych trzech pudełkach, które przyniosłem, to tam jest ponad sześćset zdjęć. Także zobacz, jaka piękna kolekcja. Szkoda, że w większości nie możemy wykorzystać i pokazać w muzeum, bo <laughs> wszelkie prawa zastrzeżone. Ktoś to fotografował. No i do muzeum tak naprawdę zdjęcia musieliśmy wykupić z archiwum państwowego. Ale co tu ciekawego zauważyliśmy, że Są też tu twoje zdjęcia.
Tak, tutaj <clears throat> są z Mistrzostw Świata w Chambéry, gdzie zdobyliśmy wicemistrzostwo świata z Achimem, z Leśniewskim, z Sypytkowskim. No i też mieliśmy taki troszeczkę incydent, bo Sypytkowski ten, złapał gumę, nerwówka czterdzieści sekund, też przegraliśmy z Niemcami a, o złoto i można powiedzieć, że Rysiek mówi, nie martwcie się, jest do odrobienia na za, za dwa dni, za dwa dni jest ze startu wspólnego i miał rację tutaj.
Jak, jak zwykle optymista.
Miał, powiem szczerze, Rysiek miał zawsze nosa i taki jeżdżący komputerek, niektórzy mówili, bo liczył obroty, ile kto w, na zmianie jest i tak dalej. Ja się od niego właściwie tego wszystkiego nauczyłem, bo później w ucieczce ktoś szarpie mocno, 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 przychodzi końcówka ostatnie pięć dziesięć kilometrów i brakuje mu paliwa. A to jednak trzeba wszystko kalkulować, bo na finiszu później, jak nie ma pod nogą, no to przyjeżdżasz drugi, piąty, szósty, a w kolarstwie się liczy z reguły pierwsze miejsce albo podium, nie?
No tak. Pierwsze miejsce. No. To była Barcelona, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. I tu przy okazji dodam, że Rysiek był pierwszym Polakiem, który zdobył ten tytuł. No ale będzie twoja rocznica Tour de France.
No,
dziewięćdziesiąty trzeci rok, o ile dobrze pamiętam.
muszę tutaj podziękować, podziękować, już dziękowałem Ryśkowi, bo w dziewięćdziesiątym piątym roku byliśmy dobrymi zawodnikami, ale nie byliśmy wybitnymi. Przyszedł Rysiek w listopadzie i objął kadrę z tych samych zawodników, co wcześniej mieli inni trenerzy, nas pod opieką, zrobił całkiem innych zawodników.
To pomyśl, powiedziałeś dziewięćdziesiąty piąty, a to osiemdziesiąty piąty.
osiemdziesiąty piąty, przepraszam.
Nic nie szkodzi.
W osiemdziesiątym piątym roku. I tak, Leszek Piasecki od razu wyścig pokoju wygrał, Mierzejewski drugi, Andrzej, później Mistrzostwo Świata w, w tym, w Bassano we Włoszech, Mistrz Świata. Wiele wyścigów, czy Milk Race, czy inne wyścigi, to w trójce albo wygrywało się. I z, z tych samych zawodników potrafił mm, zrobić brylanty. I, i, i otworzył karierę Leszkowi Piaseckiemu, bo od razu Colnago z drużyny zawodowe przyjeżdżały do hotelu. Pamiętam, żeby to była kolejka drużyn zawodowych.
No ale jak to miało to przełożenie na ten twój sukces na Tour de France? Bo to jest trochę później przecież.
No i, i powiem, no i powiem, i powiem tak. To był taki moment, że on nam zaszczepił, z nami przebywał Ja mówię, ktoś ma imieniny czy coś, no to kupujesz butelkę, każdy po lampce wina, nikomu nie zaszkodzi. I siedzieliśmy czasami, rozmawialiśmy o kolarstwie, wspominali o, o wyścigu pokoju, różne sytuacje z mytnikiem, z szozdą. I to było tak, że nas zaszczepił e, sposób myślenia, a że nogi bolą kolarza, mówię, to normalne, księgowego głowa boli. E, poza tym ten, co jeździ dużo, a nie e, mądrze treningi, mówi, listonosz zawsze jeździ sześć siedem godzin, a kolarza nie będzie. I, i, i tutaj nas y, tak y, wprowadził w taki tunel do zwycięstwa. Ja e, później w osiemdziesiątym siódmym, ósmym roku mm, wygrywałem wyścigi na zachodzie. Później olimpiada, e, e, mówi, jedziemy na Wilhelma Tella, bo oni kiedyś się tam szykowali i później z tej wysokości ze Szwajcarii dwa, dwa i pół tysiąca, jak się przebywa, to y, lepsze y, krążenie krwi, czerwone ciałka i tak dalej. Do dzisiaj zawodnicy jadą na wysokość trenować w przygotowania przed Giro Italia czy Tour de France. I on już wtedy wiedział, to można powiedzieć, no jak to wiedział? No, może to przypadek, może coś, ale mówi, po Wilhelmie Tellu zawsze noga się kręciła. Przyjechaliśmy na płaskie, trochę było nam ciężko, ale Mistrzostwa Polski, to rozdawaliśmy karty między sobą, kto ma właściwie wygrać i, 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 i dlaczego. Później start na, na olimpiadzie, mówi, dwa razy dziennie trening, rano i po południu, żeby po prostu nie siedzieć na miejscu, bo kolarz musi jeździć, to nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, przejażdżkę sobie zróbcie taką, jest dwa sprinty. Pojechaliśmy i o sześć i pół sekundy przegraliśmy złoty medal. E, rok później, osiemdziesiąty dziewiąty, e, mówi, e, to już teraz macie e, przygotowanie podobne i jechaliśmy o złoto, co prawda gumę chwyciliśmy, zmiana, nerwówka, tylnie koło zmienić, to jest tamte trzydzieści sekund, e, bo koła tak szybko się nie zmienia, chociaż dzisiaj też się tak szybko nie zmienia, bo mimo wszystko e, musi łańcuch zaskoczyć na, try-, na trybik. I e, przegraliśmy, smutni byliśmy wieczorem, wicemistrzostwo świata. Dzisiaj chłopacy, którzy wystartowali, mówią, kurde, w ciemno podpisujemy, ale wiadomo, byliśmy już tak nastawieni, że tylko nas złoto interesuje. I dwa dni później start wspólny i Achim pojechał w takim stylu, że można zobaczyć to na e, YouTubie, osiemdziesiąty dziewiąty rok.
Tak, tak.
Jechał o zwycięstwo i jeszcze zasuwał e, sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę e, ostatnie kilometry, żeby po prostu e, być pewny, że wygra. No i cieszyliśmy się oczywiście, od razu nam się znowu drzwi otworzyły.
do peletonu zawodowego. No i Rysiek mówi spokojnie, będziecie e, mogli później przejść i tak dalej, że
Ale ja cię tu będę na ten Tour de France naciskał.
e, no i to, to wszystko, ta, te, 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 te schodki,
Bo to w końcu jest wielki sukces, bo do dzisiaj żaden z Polaków na podium w klasyfikacji generalnej nie stanął.
no jest to, jest to tak, yy, zasługa yy, tutaj Ryśka, bo Rysiek mówi na wyścigu pokoju, jak było ciężko, etap do Krakowa, śnieg, zimno, yy, yy, płakali prawie, że tego, rękawice się brało, mówi, jakieś tam kurtki takie robocze, żeby dojechać. I on to nas zaszczepił, że te trzy tygodnie musi być ciężko. No, no, no nie ma y, y, zwycięzcy, którzy mówi, że, że łatwo. Nawet y, y, taki wyścig y, y, tygodniowy to jest ciężko, a trzy tygodnie psychicznie. I on ustawił nas też y, psychicznie, zwłaszcza mnie. Mówi, ty masz taki potencjał w górach i tak dalej, na czas jeździsz, to tylko do drużyny zawodowej i tam się po prostu rok, dwa nauczyć. No i rzeczywiście miał rację, wszedłem od razu w Tirreno Adriatico bardzo dobrze. Później jak już pomagałem pierwszy rok Kieciolemu, który wygrał Giro Italia i dziesięć etapów drużyna wygrała. Ja tam skończyłem na dziewiątym miejscu, pomo- byłem pomocnikiem bardziej, nie? I to mi to dało, że uwierzyłem też w siebie, że mogę jechać klasyfikację generalną i dali mi szansę w dziewięćdziesiątym trzecim roku, że Kiecioli nie startował, mówi, że on się źle czuje, nie, nie jest pewny i mówi dyrektor sportowy: Zenek, na czas pojedziesz w górach i masz tutaj pomagać te pierwsze etapy, a później jedziesz swój. No i rzeczywiście to, co Rysiek nam przekazywał na zgrupowania, przy stoliku, przy takich żartach, nawet opowieściach. Nie siedzieliśmy na telefonach, nie było telefonów przecież. Opowieści, były różne historie. E, może niektóre były przebarwione, bo, bo, bo przy okazji był zawsze Tadek Mytnik, e, e, jako taki kolega, e, e, można powiedzieć trzeci trener e, do pomocy, ale on robił też atmosferę z Ryśkiem, opowiadali różne sytuacje z wyścigów i to nam gdzieś e, zostawało w głowie i mogę być wdzięczny, że wierzył w to, że e, tak samo jak i Leszek Piasecki, e, że, że, że będzie zasuwał w peletonie zawodowym e, i, i miał nosa, miał nosa, miał rękę do kolarstwa. Szkoda, że akurat e, za wcześnie odszedł, bo ja bym chciał z, z nim czy w tenisa, czy, czy pojechać sobie Na rowerek, bo Rysiek był takim człowiekiem, gdzie dawał takie serce od siebie i przekazywał taką wiedzę za darmo. To nie jest jak dzisiaj gdzieś tam ktoś, jakiś trener chce za to jakieś pieniądze, bo ja ci powiem przygotowanie do jazdy na czas, czy, czy na, w górach, czy, czy, czy system treningowy, trzy dni i dzień odpoczynku. Oczywiście odpoczynek to się mówi pięćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów. To nie jest tak, że, że
O, to ja teraz zaproponuję odpoczynek i zrobię znowu po takiej kolarskiej, kolarskim espresso, dopiu. I, zacz- I za chwilę zaczniemy, bo się boję, żebyś nie zasłabł.
no rzeczy.
No, proszę. Nowe, nowe paliwo.
Dzięki.
Możemy. No i takie pytanie, właściwie to powinienem się ciebie zapytać na samym początku. Co się takiego wydarzyło w twoim młodym życiu, że zostałeś kolarzem, tak naprawdę kolarzem zawodowym później? Co, czy ty kogoś spotkałeś, czy zobaczyłeś jakiś wyścig, czy, czy nie wiem, książkę przeczytałeś, no coś się musiało stać.
To były takie czasy, że y, imprezą numer jeden y, tutaj w Polsce i w Niemczech i w Czechach to był wyścig pokoju. Były relacje co piętnaście dwadzieścia minut. E, słuchało się to w radiu, nawet jak się wzięło radio, mm, włączyło, to były relacje e, z, bezpośrednio Bogdan Tuszyński czy Tomaszewski, e, bezpośrednio sprawozdanie było, co się dzieje na tym wyścigu pokoju. Ze startu, później co, co ileś tam minut było relacje i to było takie opowieści, oni mieli taki dar przekonywania, że to człowiek był wpatrzony z buzią otwartą, co się dzieje. Tam akcje, różne sytuacje były, były tak mm, opowiedziane, że to mnie za, e, zaszczepiło. Był później mały wyścig pokoju w szkole podstawowej.
Że się chciało jeździć. Od razu.
W szkole, tak, w szkole podstawowej wszyscy e, uczniowie mogli startować na takim wyścigu gminnym, powiatowym. No i tam wystartowałem, byłem drugi, byłem trzeci e, na zwykłych rowerach. No i mnie tam zauważył trener e, ze Śremu. E, jak byłem w Śremie, pojechałem jako drugi i mówi, chcesz rower, e, to przyjdź do klubu i tak dalej. No to byłem dumny, że taki rower, taki sam jak tutaj z tyłu jest, Jaguara dostałem z paczki, bo już nie było, z reguły zawodnik dostawał stary rower, ale już nie było, wszystkie stare były rozdane. I jak przyjechałem, dostałem nowy rower. Mama była dumna, brat mówi, kurde, jak ty to wymyśliłeś? Taki rower. Rower to było wtedy Jaguar koło pięciu tysięcy złotych, to jak dzisiaj by się wydało gdzieś koło dziesięciu tysięcy złotych tej wartości nominalnej było.
No, ja też doskonale to pamiętam.
No i zacząłem jeździć, jeździć, oczywiście mały wyścig pokoju w Poznaniu, oczywiście nie byłem tam od razu wybitny, bo tu zawodnicy startowali z Lecha, ze Stomilu, e, którzy po pięć sześć lat jeździli już od e, dziesiątego, jedenastego roku życia, bo były takie szkółki już. Mm. I powoli, powoli, powoli zaczęło się.
No i tak się zaczęło.
Nawet chciałem iść tutaj do, do takiego klubu Stomil Poznań czy Lech Poznań, ale po prostu y, robili mi badania, stwierdzili, no zdrowie to ma, ale za chudy jest. No i dzięki temu mogę powiedzieć, że
Dzięki temu wygrałeś yy, na trzecie, trzecie miejsce na Tour de France.
wygrałem etap na Tour.
<laughs>
Tak, dzięki temu, bo tak, w górach dzisiaj zawodnicy, jak się patrzy, wszyscy są szczupli, jazda na czas tak samo. No i, i, i klasyfikacja generalna polega na tym, żeby jak w najkrótszym czasie przejechać i, i jak najmniej tracić. A góry są po piętnaście dwadzieścia kilometrów. No i teraz każdy kilogram więcej, to dzisiaj,
Znaczy jest takie stare powiedzenie, na czym polega kolarstwo? Polega na tym, żeby z punktu A do punktu B przejechać jak najszybciej i się jak najmniej zmęczyć.
no z tym zmęczeniem to już tak, nawet jak się wygrywa, to się człowiek męczy, tylko że tylko ma satysfakcję, nie?
Jak najmniej zmęczyć. A powiedz, Zenek, no przecież ten pierwszy, to pierwsze spotkanie z Ryszardem miało miejsce. Czy ty kojarzysz, w jakich to było okolicznościach, kiedy, kiedy ty pierwszy raz go, no może nie zobaczyłeś, bo na pewno wcześniej w jakiś, w telewizji czy podczas jakiegoś wyścigu, ale face to face, kiedy z nim pierwszy raz zamieniłeś słowo?
E, tak, e, to był e, e, osiemdziesiąty trzeci albo czwarty rok, wyścig e, dookoła Polski i e, tak poszły ranty, różne rzeczy, że zostaliśmy w trzeciej grupce. W trzeciej grupce e, peleton się podzielił na, na takie grupy. No i Rysiek e, mówi, chłopaki, zabieramy się do roboty. No i tak zorganizował nas tego, że e, mówi, spokojnie, spokojnie dojdziemy, a każdy chciał się pokazać, że po prostu tą zmianę pociągnie mocniej. Mówi, wolniej, spokojniej, spokojniej. No i do, przeskoczyliśmy z trzeciej grupy do pierwszej, a Rysiek wygrał etap wtedy. I powiem szczerze, świętej pamięci trener Jankowski, e, jak nas prowadził, mówi, jak myśmy po samochodach musieli dojść, bo niemożliwe, żebyśmy tego. Ale Rysiek miał tą charyzmę, e, umiał e, spokojnie, spokojnie, nie za mocno, a myśmy, młode chłopaki, chcieli się wykazać, no jak to?
No, no, to, no to czyli pierwsze spotkanie to było podczas wyścigu.
Podczas wyścigu, tak, podczas wyścigu na, na początku byliśmy na, na pan i tak dalej, ale później Rysiek mówił, że w kolarstwie nie ma panów, tylko trzeba, wszyscy tam byliśmy po imieniu.
No oczywiście.
I to Później jak był trenerem, to mi wspomina, mówi, jak, jak, jak myśmy szli, jak takie po prostu y, y, spuszczone y, osoby y, z takiego z, z buszu, z lasu, bo chcieliśmy dogonić tą pierwszą, tą drugą grupkę. Jak doszliśmy drugą, to od razu nas kierował, mówi tak, nie czekamy, tylko poprawka i przeskakujemy do, do następnego. I on jako e, zawodnik, który miał dobry finisz, że nawet jako trener nas czasami ogrywał, musieliśmy się zebrać, żeby po prostu go ograć, bo on jako był zawodnik wszedł do kadry jako trener kadry narodowej, ale z nami jeździł, trenował, można powiedzieć, jak równy równy, czy na narta, czy, czy na...
Trener startujący.
Tak, ty, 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 i, i to mieliśmy też trochę taki bat nad sobą, bo jak jechaliśmy pod górę gdziekolwiek, no to no jak, jechał równo z nami i jeszcze sobie rozmawiał, nie? Bo on, Rysiek, Rysiek, Rysiek akurat y, dużo, no, y, dużo rozmawiał i w czasie jazdy to on tam się nie zamykał w sobie, tylko rozmawiał i, i my tutaj już <laughs> oddech <laughs> tracimy, brakuje nam powietrza, a on sobie opowiada różne historyjki.
<laughs> Ja wiem, ja znam też parę opowieści. Tak, no przecież ja e, pamiętam te nasze wyjazdy na Majorkę, przecież tam są też spore górki, Rysiek już miał swoje lata, każdy chciał tam obok tego Szurkowskiego, Rysiek już przecież po, po sześćdziesiątce, a tu takie e, młode chłopaki, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem lat, jak tam podjeżdżaliśmy na Col de Sóller czy, czy Randę, to e, tak samo.
No i
Oni z przodu mała tarcza, z tyłu duża, a Rysiu z przodu duża, a tu gdzieś po środku i, i rozmawiał.
tak, tak.
To co powiedziałeś, i rozmawiał, a tamci nie mogli złapać tchu.
Tak, i, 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 i to tak robił, że po prostu po nim nie było widać, że on się męczy. On miał takie, taką budowę, taki, taki był e, nabity nogi, t, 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 bardziej, bardziej na, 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 o, o, na sprintera, jak dzisiaj się patrzy, kolarze są tak, ale nogi miał, nogi miał wybitne, miał tak umięśnione, że można było się uczyć.
No taką trochę miał kolarz torowy niż szosę, tak. No ale połykał tyle tlenu, że potrafił te mięśnie do, dotlenić, dlatego mógł je wykorzystać, bo często jest tak, że
Tak, i klatkę piersiową, jak robiliśmy badania, to miał wydolność tam, nie wiem, sześć i pół czy pod siedem litrów, e, że miał więcej niż my, e, ze względu, że on miał klatkę piersiową, taki był e, szerszy.
tak, tak, tak. Pierwsze, pierwsze jego badania, proszę Ciebie, to jeszcze no, na samym początku jego kariery yy, To doktor Rusin powtórzył, bo myśleli, że się pomylili.
Tak, mogło być tak ze względu, że on o, oczywiście, ale miał też, muszę przypomnieć niektórym, że czego by się nie chwycił, to on lubiał wygrywać.
Tak było.
Poszedł na tenisa, chłopaki, pójdziemy na tenisa, tak długo grał, żeby nas zmęczyć i wygrał, ograł nas. Później jak słyszałem, poszedł czy z Andrzejem Supronem, czy z kimkolwiek, którzy dobrze grali, z Czerkawskim, to tak długo, aż go zmęczył i ograł go. I mówi, z kortu trzeba schodzić, miał ten taki dar wygrywania. To, co niektórzy mówią, że Eddie Merckx, taki kanibalizm, troszeczkę nie zszedł z roweru, żeby na przykład premię na przykład...
No Rysiek też był taki. Myśmy, myśmy kiedyś oglądali, tak, już nie pamiętam jaki wyścig i e, moja żona mówi do niego, no, bo ktoś tam był drugi czy trzeci z naszych zawodników, mówi, ale to też dobrze drugie miejsce, a Rysiek, hm, ale nie wygrał. No taki był.
Tak.
Też Zenek chciałbym Tobie podziękować, bo no dosyć często się spotykamy i też wiele takich fajnych Twoich pomysłów wykorzystałem przy tworzeniu tej wystawy, tego tworzeniu Muzeum Ryszarda Szurkowskiego w Krośnicach, bo to nie jest prosta sprawa pokazać życie, karierę sportową Ryszarda Szurkowskiego, który stawał siedemset osiemdziesiąt dziewięć razy na podium. Z tego, z tych setek zdjęć, tych materiałów filmowych trzeba wybrać to najważniejsze, żeby ten, który tam przyjdzie, mógł zobaczyć to jego życie od urodzenia no, do samego końca. Także pewne te twoje, nazwę to, koncepcje, no, będą tam zastosowane.
No ja muszę tutaj podziękować Tobie, Krzysztof, że Ty kontynuujesz tą opowieść Ryszarda, tą karierę i teraz część młodzieży starszych, którzy pamiętają Ryszarda, później moje pokolenie i następne i obecne, które są w wieku szkolnym, przyjdą do muzeum i będą mogli słyszeć tą opowieść, tą legendę o Ryszardzie, o kolarstwie mogą powspominać, popatrzeć i ty jesteś takim przedłużeniem opowieści, kariery o Ryszardzie, o kolarstwie, bo dzięki tobie Można powiedzieć, dzisiaj ludzie będą mogli podjechać do Muzeum Ryszarda Szurkowskiego i zobaczyć, dotknąć niektóre pamiątki. Wiadomo, że to jest muzeum, to nie jest wszystkie te rzeczy, co powiedziałeś, bo nie jesteś w stanie wszystko włożyć do gabloty i żeby to było, ale niech jeden na stu zaszczepi się kolarstwem i to kolarstwo polskie wróci do czasów Szurkowskiego, Szozdy, Mytnika, Piaseckiego, Jaskuły, Halupczoka, Kwiatkowskiego, Majki, że żeby ta kontynuacja była, bo za chwilę zawodnicy, którzy dzisiaj są w peletonie zawodowym, skończą, a młodzieży nie ma za dużo, bo młodzież gdzie? W telefonie kolarstwa nie będzie uprawiało.
No ja mam też taką nadzieję, że to muzeum będzie ciekawe. I tu ja muszę podziękować w tym momencie też grupie osób, która ze mną współpracuje, bo wiadomo, że ja sam tego nie robię, nie byłbym w stanie. Dlatego przyjdzie taki moment, że ja też wszystkich wymienię z imienia i nazwiska, ale za tym stoi naprawdę sztab ludzi. Zresztą byłeś na konferencji prasowej, sam widziałeś, ile materiału trzeba było przerobić, żeby napisać scenariusz tego muzeum. No, w tej chwili jesteśmy na etapie już wy-, wykonywania konkretnych elementów i myślę, że jesienią muzeum będzie gotowe. Ale jak tu wchodziłeś, to zapytałeś się, co to jest za plakat. Ja ci wtedy nie odpowiedziałem, co to jest, ale ja ci teraz w tej chwili powiem, co to jest. To jest plakat, którego autorem jest no, jeden z najlepszych polskich grafików, plakacistów, Andrzej Pągowski. I ten plakat, e, może u Andrzeja ten pomysł to była sekunda, ale żeby stworzyć to dzieło, to e, trzeba było trochę czasu. Myśmy dyskutowali o Szurkowskim. Ja wielokrotnie z Andrzejem rozmawiałem. E, jak tego Szurkowskiego przedstawić, bo przecież plakat to może być parę kresek, może być e, e, taki Szurkowski namalowany farbką. E, nasze pokolenie, jak zobaczy nawet kilka kresek charakterystycznych dla twarzy Szurkowskiego, to będziemy wiedzieć, że to, że to jest Szurkowski. Ale nam chodziło o zupełnie inną sprawę, ponieważ przedział wiekowy Szurkowskiego, ja to tak nazywam, czyli osoby, które go pamiętają, to jest sześćdziesiąt plus. A my chcieliśmy, żeby taki plakat e, pokazał sylwetkę Szurkowskiego, żeby młodzi ludzie, którzy interesują się kolarstwem, kupią sobie taki plakat w muzeum, czy tam przez internet, bo On będzie sprzedawany jako cegiełki za jakiś czas, żeby oni widzieli, jak wyglądał Szurkowski. I to jest jego przepiękna sylwetka na tym rowerze.
Tak, to się zgadza.
Widać twarz, nogi, charakterystyczna sylwetka i to jest Rysiu.
Charakterystyczna. No.
Także Andrzeju, przy okazji plakat strzał w dziesiątkę. No i mam dla Ciebie niespodziankę, bo taki plakat dzisiaj dostaniesz, oprawiony w ładną ramkę. No na pewno go powiesisz w fajnym miejscu.
Powieszę w odpowiednim miejscu.
Także to jest jeden z pierwszych plakatów. No i mam taki zamysł, że no pewnie nie wszyscy, ale właśnie ci najbliżsi, którzy z Ryszardem jeździli, startowali, no postaram się takie im plakaty wręczyć.
No, piękny pomysł i myślę, że to jest taka... E...
Chociaż będzie to trudne, bo mogę kogoś pominąć i obrazi się, ale no zobaczymy, zobaczymy.
No to... To zawsze.
Tak, taki jest pomysł.
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. The music loud.